Kolejny dzień, kolejna weryfikacja, pompa Linde HPR100 z Atlasa 1604. Kolega na serwisie stwierdził brak ciśnienia na pompie, jak również szarpanie wężami. To co, zaczynamy?
Zaczynamy, rozbieramy i zobaczymy, co kryje w środku.
Ja odkręcam kostkę od pompki zębatej.
A ja ściągam regulator, ponieważ one też bardzo często ulegają uszkodzeniu. No nie, może nie tyle regulator ulega uszkodzeniu, co czytnik regulatora. Bardzo często, gęsto są bardzo mocno wypracowane, ale to zaraz zobaczymy.
No wahadełko.
No w niektórych przypadkach ten ślizg czytnika jest w dwóch elementach, a nie tak jak tutaj jest, jeszcze się trzyma.
Zobaczymy jak wahadełko, bo ono jest takie.
No, a tu jest typowe właśnie uszkodzenie. Tak jak mówiłem, pokażemy. Wypracowane dość mocno. I potem nierówna praca pompy. I tu widać te uszkodzenia, które powstały tutaj na tym elemencie. To on po prostu obciera o to i z biegiem czasu właśnie powstaje takie uszkodzenie. I minus tego jest taki, że on po prostu zaczyna się zacinać. I raz pompa chodzi dobrze, raz kiepsko.
No tu są takie sworznie, nie? I one po prostu widać, o jak one są wybite od pracy, można powiedzieć.
No lata robią swoje, nie?
Jak one chodzą.
Ale jest to wada tych pomp i praktycznie każdorazowo przy starszych pompach to jest do wymiany, nie?
Każda jakaś pompa ma swoją wadę, no i koniec, no tego nie przeskoczymy.
Ma swoją wadę taką konstrukcyjną. My to nazywamy wadami konstrukcyjnymi, bo to się powiela praktycznie każdorazowo, nie?
Pompka rozebrana, no. Jeszcze będzie spokojnie pracowała.
I ostatnie.
Nic nie trzeba, sama się otworzyła.
Tak. Pokaż kotku, co ma w środku. Potwierdzi się to, co mówiłem? A jak?
No pewnie, że tak.
Typowa awaria.
Popękane, powypadane.
Tutaj brakuje brązu.
Dziury widać.
Tu też jest całe popękane. No praktycznie na każdym przejściu jest pęknięte.
Zaczyna się odpęknić, a potem już zaczyna wyrywać brązy. Teraz przejdziemy do wyciągnięcia całej grupy rotacyjnej.
Samo wyskakuje.
Jest. No i ściągać. Rozmontujemy ją na wszystkie elementy. Musimy ściągnąć górne łożysko, małe łożysko i przejdziemy do dokładnej weryfikacji każdego elementu.
O, oho.
No tłoczki słychać. Nie trzeba tu specjalnych tabel ani <laughs> pomiarów. Tylko do wymiany.
Takie tłoczki do wymiany, nie?
Płyta wychylna, już mocno wypracowana, tylko do wymiany.
Paneweczki, ale tu nie widać jakichś uszkodzeń, także one mogą zostać. To jest wiadomo, to było założone, że jest źle i no nie wiedzieliśmy, w jak bardzo dużym stopniu, nie?
No jest w dużym stopniu.
No, to się potwierdziło, szarpanie węży, ubytki na tulejach, tuleje do wymiany.
Wahadełko, tłoczki, no praktycznie cała grupa rotacyjna plus elementy sterujące.
No ale podstawa by mogła zostać i panewki, bo nie są złe. Co, myjemy i składamy.
No i składamy. Mamy pompę przygotowaną do składania, wszystkie elementy zużyte zostały wymienione, wszystkie elementy przeszlifowane. Wymieniliśmy elementy sterujące wahadełko, mały tłoczek sterujący, pierścień tłoka sterującego duży, oczywiście obydwie tulejki, cylinder, komplet tłoczków, kula, separator,
Piny kuli, żeby nam nie wypadały. Troszkę smaru przyklejone są. Wtedy wiadomo, że będą siedzieć na swoim miejscu. Nie musi być tego nigdy za wiele. Smarujemy. Podstawka, wałek.
płyta wychylna, wałeczek. Teraz zamkniemy całość małym łożyskiem, zagrzejemy je. Myślę, że często, myślę, że lepiej jest zagrzać i po prostu nałożyć, ono się pod wpływem temperatury rozciągnie i samo wpadnie, niż po prostu bić młotkiem, nabijać młotkiem.
Nabijać młotkiem, nie? No szczególną uwagę trzeba zwrócić, jak są łożyska z plastikowymi szelkami, nie? No to wtedy naprawdę delikatnie. Voilà.
I założymy grupę rotacyjną do karpusu. Podstawę mamy już założoną z łożyskami ślizgowymi.
Masa uszczelniająca, bo tutaj nie występuje żadne uszczelnienie typu jakaś uszczelka z kringelitu czy o-ring. Tylko trzeba masą uszczelniającą i
Okay.
dokręcamy płytę główną. Później montujemy pompkę, regulator i będziemy testować. Teraz montujemy pompkę zębatą przekliniwaczkiem. No.
Montuję teraz czytnik tłoka sterującego. Wahadełko do regulatora.
Jedna pompka obsługuje ciśnienie niskie pod joysticki oraz napęd do wentylatora hydraulicznego. Przeważnie w tym układzie tej pompy zębatej z biegiem czasu wypracuje się taka pompa, a objawami jest spadek ciśnienia pod joysticki oraz zła praca wentylatora hydraulicznego. No i zabieramy pompę na stanowisko testowe i będziemy testować.
Teraz będę montował pompę na naszym stanowisku testowym. Każda pompa, jak przyjedzie do nas do weryfikacji, ma nadany swój numer ID, na którym jest cała historia. Każda pompa ma robione zdjęcia przed remontem, po remoncie. Jest tam również szczegółowa lista wszystkich wymienianych części, jak i zapis na stanowisku testowym. Tu robię tą samą czynność, którą robiłbym w maszynie. To działa tak samo. W maszynie też jest montowana do silnika. Można powiedzieć, że jestem na tym etapie.
No to będziemy przykręcać przewód ciśnieniowy pompy głównej.
To jest główne zasilanie pompy. Teraz założymy przewód ciśnieniowy. Pompę mam zamontowaną, jednak przed rozpoczęciem testu musimy ją odpowietrzyć. W korpusie znajduje się pełno powietrza. Musimy po prostu w najwyższym punkcie na korpusie zalać do pełna oleju. Tak, żeby w środku znajdował się tylko olej. To jest bardzo ważny etap. Jak tego nie zrobimy, możemy szybko doprowadzić do uszkodzenia pompy. Wszystkie przewody mamy podłączone, pompę mamy odpowietrzoną, możemy zaczynać test. Ta pompa, żeby pracować, ona musi dostać sygnał. Jeśli go nie dostanie, no to ona będzie miała takie ciśnienie podtrzymania. Regulator utrzymuje moc, przecieki mamy w normie, moc w kilowatach, newtonach, ciśnienie w barach, obroty. No i tutaj mamy ile litrów ma pompa i przecieki. Na razie jest test na zimno, w miarę na zimno. Musimy dogrzać olej, sprawdzić, jak pompa będzie zachowywała się na ciepłym oleju, a potem powtórnie go schłodzić, no i jeszcze raz dogrzać. I mieć pewność, że nie ma żadnych wycieków i że wszystko działa prawidłowo. Pompa jest już po teście, wszystko przebiegło prawidłowo. Zrobiliśmy z kolegą zapis dla klienta. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. No i zapraszamy do polajkowania i subskrypcji. No i oczywiście niech ciśnienie będzie z Wami, nie?
Oczywiście i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej.